Dobra.
Grzesiek, co byś zrobił, jakbyś dorwał ruskiego?
Tak. Złapałbym go w pół, kręgosłupem do kolana i tak.
I po ruskim. Hej, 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 jesteśmy nad wodą razem z naszym filmowym kucharzem, którego dawno nie było.
Siemka.
<laughs> Zaraz zrobimy krótki wywiad. Jesteśmy na takiej dużej wodzie, na której dość często jesteśmy, tylko na stanowisku, na którym jeszcze nas nie było. Dzisiaj karpiówki, federy, przynajmniej u mnie karpiówka, feder, może jakiś spławik. Mamy ze 3 godziny przed sobą taki popołudniowo-wieczorny, niedzielny wypad na ryby. Ty robiłeś ze mną wywiad, teraz ja robię z tobą wywiad. U ciebie w życiu trochę się pozmieniało.
No nie zarobiłem sobie chyba jeszcze na wywiad.
<laughs> Nie no, zrobiłeś, bo się pytają czasami o ciebie. Co z kucharzem? Będzie w tym roku na filmach czy nie? Będzie na takiej samej częstotliwości jak rok temu czy nie?
No niestety nie będzie.
Nie będzie.
Przede wszystkim pozdrowionka wszystkim. Nie będzie z tego względu, że mam pracę dosyć odpowiedzialną, no i fajnie się zaklimatyzowałem tam. No i przede wszystkim na pierwszym miejscu praca. A jak czas pozwoli, no to oczywiście wtedy na rybki dopiero, nie?
No,
Ale na pewno będzie mniej nocek, więcej wyskoków takich sporadycznych, no i ten rok to będzie bardziej feder, no bo szybciej można się spakować, przygotować na federek, a nie na karpiowanie.
taki szybki.
Ale jak będzie okazja gdzieś tam wyskoczyć, to oczywiście będą i karpiówy, i nocki.
O kucharzu już mniej więcej wiecie, że będzie go mniej. Teraz taktyka dzisiejszych połowów. Jako że ostatnio jedną wędkę połamałem, to mam tutaj taką ala sumówkę, karpiówkę. I tutaj będzie zestaw inny niż zazwyczaj, ponieważ no, daję na wiosnę jedną wędkę tak inaczej niż zawsze, bo daję zwykły koszyczek. Nie wiem, tam 60 gram, 70 gram, rurka antysplątaniowa. Przypon, na którym są robaki. Czerwone i białe robaki, które mi zalepiły siedzenie już. Więc to szybko, szybko to im zajęło. I robaki mi uciekają, o cholera. No nic, dobra, tak będzie wyglądał pierwszy zestaw, a drugi zestaw będzie pewnie na metodę. Tutaj mamy już rozrobiony pelet, troszkę mi się lekko przemoczył, ale może nic, zaraz może wyschnie, albo go dosypię trochę. Waniliowy, bo tutaj wanilia dobrze się spisuje, no i na to będziemy łowić.
Lepiej niż nie ogródek.
Do koszyka leci już gotowa, nawilżona zanęta zbożowo-kukurydziana i troszkę peletu, więc taki miks zrobiłem w środku zanęta, po bokach pelet. No i co, zrzucamy zestaw z robakami do...
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make.
Patrzcie, kto się zjawił, <laughs> gość specjalny. Witamy pana Pawła. Panie Pawle, mamy zezwolenie zrobione. Możesz przez pół roku tutaj sobie normalnie, legalnie łowić na dwie wędki. Pawła karta wędkarska w stanie tragicznym, ale dała radę. Na PZW nie możesz łowić, ale tutaj możesz łowić. I kartę wędkarską oddaję, bo potrzebna była karta wędkarska. Masz wędki?
Mam dwie.
No to wyjmuj, montujemy.
Haczyków nie mam.
Ja mam haczyki, mam sprzęt, więc dam radę. Jakieś kiełbaski macie czy coś?
Tak.
Tak? Ema, pokaż telefon. Masz? <laughs> Daniela, bananowy telefon, nowa technologia.
Banan. Nie bananowy, to zakrzywiony ekran, takie modne teraz.
Zakrzywiony. A, modne teraz takie, Xiaomi z zakrzywionym ekranem działa, tak?
No to patrz, ale plamy ma.
A, i co tym traktorem go przejechałeś? Pługiem czy jak?
Lemierz wymieniałem, <laughs> wypadł z kieszeni, no i na niego pługi opuściłem, bo nie wiedziałem.
No. A, i kołami też przejechałeś.
No i go zaorałem. No i później gdzieś o 20 w nocy, kurde, chodziłem szpadlem po polu, szukałem i znalazłem.
No. Znalazłeś. <laughs> I żyje.
No i wtedy zaczęło się dać dzwonić gdziekolwiek.
I żyje, telefon działa. No pokaż go jeszcze, czekaj. Ale zakrzywiony.
Wszystko działa. Xiaomi to Xiaomi. Nie ma nic lepszego.
Xiaomi. Widzicie? Patrzcie.
Kurwa.
Działa, działa.
Ale czuć.
Podpórki pan Paweł nie ma, ale mam dużo drzewa.
A tak można?
Co? Można drzewa, tylko musisz drzewa używać tego wyciętego już. Paweł swoje stare wędki odkurzył. Niektóre z tych...
Po roku czasu.
Po roku czasu, niektóre z tych wędek to podejrzewam, że na pierwszych filmach są sprzed 10 lat może. No, ta wędka to jest na pewno z 5 lat. No i to też. <laughs> O, to ten kołowrotek, który ci dałem po wypadzie na ten, na szerszenia. Czyli 7 lat temu. To kołowrotek z 16 roku, czyli 6 lat temu.
Mamo, ja sobie to metody.
A, patrz no, a skąd taki masz koszyczek?
Nie wiem.
O kurde, taki to ja nawet nie mam.
A to z tego dostałem, z uśmiechem młodego karpiarza wtedy.
A, tak?
No.
Trzymaj. Ja mam ten, no, żyłki, haczyki, przypony, wszystko. Taki przyjacielski wypad. 3-4 godziny do wieczora posiedzimy, ognisko rozpalimy. Ryby na razie współpracować nie chcą, ale mamy, nie wiem, 20 marzec jakoś.
Dawaj jakie przynętę. Co tu gdzie?
Przynętę, no to wanilia, miód.
Masz miód tutaj, ten miód tutaj jest dobry, w tamtym roku na to łapaliśmy. No, w tamtym roku karpia na to złapałeś. Lina i leszcza chyba też, jak się nie mylę.
Rafał, ja się kulki będę robił taką okrągłą.
To był killer. Daniel, to nie są kulki. <laughs> To jest ocisk, nie, to dobrze robisz, to ocisk, tylko to koszyczek najpierw trzeba włożyć.
Ja wiem, ja wiem.
No.
<laughs> No zobacz, kulka proteinowa.
Paweł, zakładasz miód, tak? A ty w ten sposób zakładasz inaczej niż ja, to niektórzy też tak zakładają właśnie. Inaczej, że no w innym miejscu przewijesz.
Ale będzie ładnie wyglądać.
No, może tam, będzie się bardziej do góry podnosić. Ale ja nie mam odcisku do tego, musisz sobie, nie wiem, ręko. Jak Grzesio, ręko. Paweł jak Grzesio, robi to ręko. No i dobra, i w miarę okej jest. Paweł wybrał takie trudne miejsce do łowienia. Mówi, w trudnych warunkach trudna ryba. <laughs> No to co, rzut po rybę?
To całe życie na trudno.
O tako?
Pa, jaki szczupak siedzi. Jo.
O tako?
No, dobry rzut. Paweł w szczególności rzutów bardzo dobrze stoi. Tylko ciekawe, czy tam wiesz, nie ma... Co?
Ale tu głęboko.
No jest głęboko, to prawda, tylko pytanie, bo ty rzuciłeś tam pod ziele, to jest technicznie bardzo dobry rzut. Tylko pytanie, ile my tego drzewa nie widzimy. A ono może być w wodzie i zestaw też może być w tym zielu.
Dobra.
No jak już zarzucone, niech będzie. O, podpórka.
Zostawisz. Paweł, zostawisz, jak woda zejdzie, to wtedy odczepim.
I u Pawła lekko, piker, 25 gram wyrzutu. Dumbbellsik. A druga na co będzie?
Co?
Może na robale?
Co to ten dąbelsik?
No to taki jakby mini, jakby kulka, tylko no taki kwadratowa kulka też żółte, tak.
A, to żółte.
I tak zarzucone. A tam kaczki. Tam dalej chłopaki próbują drzewo łamać. To chyba za duży kawałek, Daniel. Tutaj wziąłem z sobą trochę zanęty. Uniwersalny dip truskawka. Jednego federa zwinąłem i tutaj mam taki babski zestaw różowy kołowrotek i fioletowa wędka FL. Na spławik zarzuciłem jeden zestaw. Przy brzegu, przy trzcinkach. No zobaczymy. Na białe robaczki. Trzeba próbować kombinować. Może jak na to wpadnie. Tam spławiczek, zaraz podnęcimy. Mamy badyle z sobo. Baba największy bierze, tam widzę, największe. Idziemy na wojnę.
Po co piłę? Jak można nazwać?
Po co pił, jak można dziewczyna? <laughs> Nie. No i będzie ogień. Już chyba ze trzecie albo czwarte ognisko na rybach w tym roku.
No on raczej nie da.
A ryby na razie brać nie chcą.
Nawet nie wiem, czy ona odwroty ma światła.
Zaraz chwilę przerzucam zestawy, chociaż raz już przerzucałem.
To były ostatnie problemy, ja to miałem naprawić.
Na razie nic. No nie zawsze jest tak, że te ryby się połapie. I takie filmiki, gdzie nie ma jakichś fajniejszych ryb, będą trafiały na ten drugi kanał, na którym teraz oglądacie. Idzie rolnik. Co rolnik ma? Co rolnik ma? Co pałę tam masz?
Ma.
A, to kiełbasa, kiszkę.
Rolnik ma słowano.
Rolnik ma kiszkę.
No i taki klimatyczny wypad w 5 osób. Smażymy sobie kiełbaski, ryby nie biorą, ale jest klimatycznie, fajnie spędzamy czas, a takie formy wypoczynku jak najbardziej promujemy. Po ostatnim wypadzie na ryby zostało nam trochę rzeczy, została nam mąka, ogórki, mleko, olej i jakieś tam przyprawy. No i mamy naszego filmowego kucharza. Filmowy kucharzu, powiedz, co z tego zrobisz?
No co z tego zrobić? Nie mamy chleba, ale można zrobić podpłomyki, czyli takie bidota taka do jedzenia, nie? Do tego wystarczy mąka, woda, robi się takie, kurde, takie placuszki.
No. A zamiast wody może być mleko?
Może być mleko zamiast wody, robi się takie placuszki i smaży się to na ogniu.
Czekaj, bo do nas będą chyba atakować. <laughs> Dobra, opowiadaj.
Czekaj, teraz nie mogę się...
<laughs> Zestresowałeś się. No spoko.
Nie, no dobra, dawaj.
Syp.
Sypiemy <laughs> ścieżkę.
<laughs> Ścieżkę. Posypane.
Co, robimy troszeczkę mąki. Szkoda, że nie ma soli, ale bez soli też się obejdzie. Woda, robimy z tego ciasto, zagnieciemy.
Nie no, fajnie mieć taką osobę na rybach, która ze wszystkiego coś zrobi.
I musimy to zagnieść z tego ciasto, coś w stylu takiego gęstszego, jak takie placuszki.
No, no.
I smażymy to na ogniu, to się nazywają podpłomyki.
No dobra. Majsterkuj. Może jakoś widelec, czy teraz może znajdę.
Są gęściejsze ciasto, żeby dało się z tego ulepić ten.
Taki mikser. Tak, może więcej tego zrób, co?
Ulepić takie.
To i tak mąki nie szkoda, bo to zostało nam z ostatniego wypadu.
No spoko, zaraz.
Dobra.
Już tak?
No chyba, tak mi się wydaje, nie wiem, no żeby wiesz, to było na dłużej. Ej, mordy, weźcie tam do ogniska podłóżcie. Nie?
Nagrywasz?
No.
Ustaw piekarnik na 200 stopni.
Piekarnik na 200 stopni poprosimy, bo nam tutaj jedzenie jakieś tam wjeżdża z mąki i z mleka.
Mleka.
Piekarnik na 200 stopni ustawić, poprosimy. Więcej jest? To ja ogórki zaniosę, bo ogórki sobie tam już nie będą.
Spoko.
To hot
Dobra, patrzcie, co wymyślił.
<laughs> Ogólnie pod półmyczki to mają być placuszki, no ale taka pałka też może być.
<laughs> Dobra, dawaj, smash. A masz jeszcze jedną taką? Czekaj.
No, kija potrzeba zwolnić, zaraz kiełbaskę zjem.
Dobra. Paweł tam na dzidę coś upolował.
Paweł, jak kiełbaska smakuje?
O, właśnie.
Rysiu, Paweł, słyszysz?
<laughs> Paweł coś upolował, no i teraz to wcina.
Ono ma się tak poczuć trochę.
A kucharz tutaj kucharzuje.
O, ale dobrze.
Tam nam to ciasto już się prawie zrobiło. Tutaj placki są. Dzisiaj chyba lipa. Lipa z rybami. Nie chcę brać, nie chcę współpracować.
Można godzina się zamknie.
Co?
Co, poczekaj, nóż wezmę. Muszę poparzysz się.
A, Paweł proponuje zmianę miejscówki. Możliwe, że jeszcze chwilę tutaj posiedzimy i zmienimy miejscówkę, bo nic się nie dzieje. W naszym dzisiejszym menu są ogórki, ziarka, olej, jakaś kiełbaska. No i te grześka fajne z mąki
Pod płomyczki.
i z mleka. No sam nie wiem co to, ale jakieś tam bułeczki.
Pod płomyki.
Płomyki to się nazywają.
Pod płomyki.
Płomyki. Da się to jeść. Jak nie ma co jeść, to da się zjeść. Ryby dzisiaj na nic nie biorą, ale ja biorę na wszystko. Ryby nie biorą, próbujemy, ale nic się nie dzieje. Jak się nic nie dzieje, to zaczynamy, no, nie tylko wędkarstwo kombinować, ale fajnie spędzać czas, łapać wspomnienia. No i mamy ognisko, tak fajnie spędzić sobie czas. Pany, mam ogórki. <laughs> Jak ktoś chce. Do kiełbasy. Proszę. Jakieś branie musiało być, bo był cały czerwony robak, a jest tylko kawałek. I ten biały też taki porozciągany. Ale złowić nic się nie udało. Kończymy dzisiejszy połów. Ryby się nie udało złowić, tak właśnie czasami bywa. Czas fajnie spędzony. Dowiedzieliście się może, jak nie wiedzieliście, jak zrobić jedzenie przy użyciu samej mąki, wody lub mleka. Łowiło nas trzech, wpadł Paweł. Taki zwykły, rekreacyjny, 3-4 godzinny wypad wśród gronie znajomych. W tym filmiku to tyle. Zapraszam na następne, do następnego.
Do następnego. Paweł, ostatnie słowo.